Ja siemano, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w drugim odcineczku na kanale Mega Macha z serii Babcia na Polskim Gospodarstwie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcineczku, dzisiaj będziemy Masseyem Fergusonem. Jak to się nazywa? Pole orać, orać, bo zarosło bardzo. Psa wściecznym. I dajemy radę, widzowie. A, i wam zdradzę taką tajemnicę, że ten, że Mega Mach powiedział, że jak wbijemy dwieście wyświetleń pod piosenką do siedemnastego grudnia, to wypuści piosenkę kolejną świąteczną. A więc to już wy, to już wy się musicie postarać o to. Teraz każdy, kto obejrzy ten odcinek, od razu niech wchodzi i niech obejrzy piosenkę. Naprawdę, piosenka ile tam trwa? dwadzieścia siedem sekund, dwadzieścia osiem. To nic nie jest, tak, to nie kosztuje naprawdę. A oczywiście, jak już, jak już obejrzycie piosenkę, to możecie też kliknąć przycisk subskrybuj, żeby nie był czerwony, tylko ma być szary. Tam się elegancko jedzie. Kurde, poczekajcie, muszę wejść w ustawienia kamerki. Mam trochę podgłośnię tego dziada. O właśnie, ostatnio se ten, kupiłam ten pług. Pług se kupiłam i to. Pług, pług. Pług się, brona, bra, brony i pług se kupiłam. No jedź cimbale i ci się. Kurwa, w tej weście to ludzie nie umieją chodzić tam. Dobra, gaz twój, no dawaj Maseje. Ale go trochę przytumiło. Ale fajny ten Masej. Naprawdę fajny. Tam jest świecia z ciebie się, no jedź, cimbale, no. Naprawdę idioci na tej wieście, kurde, mieszkają. Zarosło to pole, kurde, tym zielskiem.
Jeszcze żeby się kuźwa masę nie zakopał. Wtedy to by był dopiero cyrk. Bo liny nie ma. Liny jeszcze nie ma. Liny widzowie jeszcze nie ma. A napiszcie w komentarzu, jak tam piątkowy dzień. Bo mi bardzo dobrze mija, naprawdę wspaniale się czuję. Już mnie tak gardło jak ostatnio nie na kur... nie na... nie no... nie boli. Dobry ten sprzęt, ten masę. Ale oranie to jest najgorsze, tu się coś tam zara ten siapcha, tu się może traktor zakopać. Nie lubię orania, tam bronowanie to piątka odpalić gaz i dupa tam. Ale jeszcze kurde nie mam tego, no. Kurde, kurde. Nie wiem. E, nie, niektórzy tak orą, że z jednej i z drugiej strony. Ja robię tak, że po prostu pierw odmiecie, a potem jak idzie. Przecież te krzaki tym masejem, kuźwa. Zarosło to pole, nie ma kto uprawiać nad nim. E, widzowie, napiszcie w komentarzach, nie wiem czy mówiłem. Jak obejrzycie piosenkę Mega Macha, to napiszcie, jak wam się podoba. Proszę was, napiszcie, jak wam się ta piosenka podoba. Od skali od jeden do dziesięciu. Ja mogę powiedzieć, że mi się podoba dziesięć na dziesięć. A więc tak, teraz o, drugi raz powtórzę, jak obejrzysz ten odcinek, zapierdzielasz ob- obejrzeć piosenkę. Macie czas do siedemnastego grudnia, żeby bić dwieście wyświetleń pod tą piosenką. Czego mi idiota mrugasz tymi światłami, no.
Prkoniu. Dobra, moi drodzy, bo mi się tu trochę zejdzie z tym oraniem. To ja te cięcie wam zrobię, dobra? Cięcie. No dobra, widzowie, już jestem. Już ten. Stój. Zaorałam wszystko już. Wszystko już zaorałam. No. Poczekajcie, cięcie zrobię, bo mi telefon dzwoni. Y, dobra. Widzowie, już jestem. Z Wieśkiem gadałam, z Wieśkiem. Dobra, poczekajcie. Źle, źle. Pół godziny prawie z nim gadałam. Ja to jak się kurde czasem zagadam, a robotę goni. Robota goni, a się kurde zagaduje zawsze. Sik, kierunkowskaz. Oj, prawie bramkę zahaczyłam. W bramę. A, proszę. Teraz z bronkami, no powiem wam, że te brony są nowe, nie powiem. Ej, od Zdziśka kupiłam. Zdzisiek koniec bał, ja też będę. Oczywiście odmalowane, jak kupiłam, to pojechałam, no do no Zdzisiek, bo on to mechanik. O kurczaki, co się stało? Kurczę, co się stało? Ja pierdzielę! O kurczę, no. Ja pierdolcie.
Teraz weź to kopito, kurde, sama podnieś, no. Op! Tak. Ja mam kurde pomysł. Ja mam pomysł. Nieraz się tak miało w domu. Nieraz. Pługiem się zahaczyło tu. Tu się wzięło. Się pociągnęło. Kurde, czemu to do góry nie idzie? Babcia. Skórkowaniec. Kurczę, no, bym miała linę, to bym to podnieść. Nie, opony przebiję. Ja pierdolę, no. Pierdolca dostanę. Dobra, muszę zrobić kolejne cięcia, no przecież będę się starała, kurczę, z czym trzy godziny, no. Pierdolca dostanę. No prawie, kurczę. Do przodu, Ursus. Coraz bliżej, no. Się rozpędzę. No, dobra, dzień. Witam. Jestem kuźwa. Wiecie, ile się z czym śrałem?
Kurde, no naprawdę, powiem wam, się w końcu wzięłam. Tak powolutku, powolutku, potem przy samym końcu spędy mu dałam. Kurde, na sprzęgło nacisnęłam, od razu poszło. Jak sprzęgło się wydało. Dobra, nie będę światła paliła na te pół kilometra. A więc w następnym, moi drodzy, odcineczku będzie... Co będzie? Będzie kupowanie siewniczka. To jest to, co ja lubię, planowanie. Z tej kamery, o proszę, tak wyglądam. Teraz dron będzie ze mną leciał. Jakoś dajemy radę, no. Ale pod górę ma to ja się mu nie dziwię. Trudno się tamtym Ursusem bym już zara, kurde, robiła kolejny przejazd. Już bym w połowie była, ale masejkę. No, a zobaczcie, jakoś daje radę, idzie szybko. No.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej odcineczków takich z tej serii. Bo niektórzy widzowie może chcą więcej, niektórzy mniej. No. Pomaleńku idzie, dobra. No co wam powiem, widzowie, że zatrzymam się. I na tle pięknego tego sprzętu. Bo powiem wam tyle, że to już jest koniec odcineczka, ja się z wami żegnam. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, przypominaj, że przypominam, znaczy się, że obejrzysz ten odcinek, lecisz do Mega Macha, na razie cześć. No oczywiście jesteś na kanale Mega Mach, ale na piosenkę. Na razie cześć.